Marcel, czy ty masz, przepraszam cię, live? A masz Cześć Marko. Cześć, witamy. Cześć. Coraz więcej dziewczyn.
Koktajl gorącego jak przypaliłaś?
Kim jesteś? Cześć, Diego. Ja nie wiem, ja... Jestem tu, ponieważ jestem bardzo ciekawska. Chciałabym się wiele rzeczy nauczyć. Jestem tutaj też dlatego, że słyszałam już bardzo dużo o Lublińskiej Nocy Kultury i byłam bardzo zaciekawiona klimatu, jaki odpowiada te, temu wydarzeniu kulturalnemu. Jestem tutaj też dlatego, że kocham muzykę, a, a prowadzący warsztaty Junior Stress i Jura Sound są bardzo muzycznymi ludźmi, a zdobywanie kontaktów i współpraca z takimi muzykami to sama przyjemność, więc jestem tu dla przyjemności i z ciekawości muzyki.
No, nigdy wcześniej nie prowadziłem żadnych warsztatów, więc poprosiłem chłopaków z Jura Sound, z tego bandu, o pomoc w ogarnięciu tego wszystkiego. Mamy pięcioro wokalistów.
Ale to szybko śpiewa.
Nie mogę pośpiewać. Mamy pięcioro wokalistów, z czego... Bo to ma Lublin Noc Kultury, żeby resztki starych murów zmienić niebyt. Co zalewa duszę, bo potrzeby zdmuchnąć teraz nie ktoś powie, że to wtedy. Budka Suflera jest z Lublina, chociaż Beaty Bajm też jest z Lublina, choć ma Smith największe dziś poparcie z Lublina. Jak widzisz, ja jestem nadal dumny z Lublina. Niech podniesie rękę, kto jest stąd. Niech przyzna się, klimat średniomiejski, średnioeuropejski. Tyle samo do sukcesu jest, ile do klęski. Chociaż park jest saski, no a plac litewski. Nasze jest to miasto, dopóki ktoś jest w nim. Duża część studiuje pilnie na wyspach angielskich. Władza nadal nie pojmuje, że każdy z nich tęskni. Do starych znajomych, do starych lubelskich dzielnic, do smrodu zalewu, do smaku perełki.
Jestem tu, bo tu jest dobra atmosfera, są mili ludzie, mogę nawiązać nowe znajomości, czegoś się nauczę, wiadomo. I no jestem tu potrzebny.
Jestem tu z tego względu, że spotkał mnie taki zaszczyt, żeby poprowadzić warsztaty i przygotować wspólną piosenkę o Lublinie z zawodową ekipą, która się na te warsztaty zgłosiła. Jest to inicjatywa, że tak powiem, odgórna inicjatywa ze strony Warsztatów Kultury, ze strony Nocy Kultury. I właśnie na, na tę Noc Kultury przygotowujemy wspólny numer z ludźmi, którzy się zgłosili, żeby z nami pomuzykować. Ja mówię też w imieniu jakby Jura Sound, zespołu, z którym te warsztaty ogarniamy. No i powstaje tutaj nowa piosenka, myślę, w pewnym sensie przynajmniej spektakularna, bo jest bardzo wielu instrumentalistów, wokalistów. Zapowiada się nieźle, jeszcze niczego do tej pory z takim rozmachem nie, nie zrobiłem.
Hej! Lublin! Lublin! Hej! Yo! Po to ma Lublin Noc Kultury, żeby resztki starych murów zmienić w niebyt. Kurz co zalega tuż obok potrzeby. Smutno się raz, gdy ktoś powie, że to wtedy. Wódka Sefera jest z Lublina, Jaki vibe jest z Lublina. Choć masz Z Lublina, jak widzisz, ja jestem nadal dumny z Lublina. To koniec stąd, niech podniesie rękę, to jest stąd. Niech śpiewa piosenkę, to jest stąd. Niech podniesie rękę, to jest stąd. Niech przyzna się, klimat średniowiejski, średnioeuropejski. Tyle samo do sukcesu jest, ile do klęski. Chociaż park jest saski, kocha każdy tęskni. Nasze jest to miasto, dopóki ktoś jest w nim. Duża część studiuje pilnie na wyspach angielskich. Władza nadal nie pojmuje, że każdy z nich tęskni. Do starych znajomych, do starych lubelskich dzielnic, do smaku zalewu, do smaku perełki.
Poznaję do Lublina, tak się wszystko zaczyna. Przyjechała bardzo ciekawska O muzykę i nosi i pięknie o dobre roki dzisiaj prosi.
dziewczyna.
Cała załoga, dajcie teraz mi dobry dzień, to nadaje memu życiu dzisiaj bardzo duży. Noc Kultury leci dzisiaj z grubej rury. Junior Stress lubi Karmel,
wyciągają bramury.
Cała załoga jest Karmela daje tutaj tekst Karmel bracia są
z Lublina. z Lublina. Z Lublina.
Nie skaczą wszyscy co są Cała załoga tutaj jest Karmela daje tutaj tekst Bo bracie są
z Lublina. z Lublina. Z Lublina. Z Lublina.
Nie skaczą wszyscy co są.
Z Lublina.